Tak!
Wow!
Super!
Wow!
Z tej wysokości sięgniemy gwiazd!
Ale najpierw czeka nas epicki zjazd! Wow! Haha, wow, chyba widzę stąd nasz dom, wiesz?
<laughs> Zaraz zobaczysz tylko mój zderzak.
O tak?
Tak.
Wow, okej, ja chyba lecę, dosłownie!
E, raczej spadasz, Spidey. Tak się lata. Tak! Woohoo!
A myślałem, że to ja jestem radioaktywny.
Mnie nie ugryzł żaden pająk. To jest kosmiczna prędkość.
<clears throat> Dobrze, że tu liczy się nie tylko szybkość.
He? Ugh, ugh. Skręć! No dalej!
Musisz wyluzować!
Na razie nie.
Tak.
O, no co ty?
<laughs> Ha? Wow, to jest tor wyścigowy, więc co tu robią te wszystkie rzeczy? Czy tata znowu bawił się naszym torem?
Szukasz wymówek, bo przegrywasz, co?
No jasne, że nie. Czas poimprowizować. Wow!
Niesamowite.
Mój pajęczy zmysł nie zmyśla, wygram!
Zmyślę, ale ja nadciągam. A teraz wyżej, dalej, szybciej! Woohoo! Tak! Ugh, hej, zostawiłeś mnie!
E, tak, to w końcu wyścig.
Okej, w takim razie co to jest? Huh?
A? Aż mi czacha dymi.
Wow!
Ta dyńka chce nas rozgnieść.
Najwyższy czas wyrzucić śmieci!
Zielony goblin?
Czego ty chcesz?
<laughs> Potrzebuję was!
Bo trzeba to wynieść.
Ale tato, to twój jedyny obowiązek.
<laughs> A wy, kochani, jesteście na tyle duzi, by go przejąć.
Hmm. Mam lepszą myśl. Ścigaj się z nami.
Tak.
<laughs> Uwielbiacie rywalizację.
Świetnie, prześwietnie, bo zielony goblin pokona was z łatwością. Więc przegrany wynosi śmieci!
Umowa stoi.
No a ostatni na linii mety to zgniła dynia.
Uhuhu, genialna myśl!
Wow!
Dorośli zawsze mówią, by jeść warzywa, ale nie wspominają, że one mogą zjeść nas. A? Hulk miażdżyć!
Wow!
Ach, dzięki wielki. Obyś miał miejsce na dokładkę. Ja jestem Groot! Ach, znowu? Dopiero to prałem.
Leci jeszcze jedna!
Ja jestem Groot!
Hulk miażdżyć!
Ja jestem Groot!
Ha, ha! Hulk miażdżyć!
Roślina wysadziła roślinę? Cóż, na szczęście nowy plan mi kiełkuje.
Ha!
Aha!
Wielkie mi zagrożenie! <laughs>
Ha? O, o!
Hulk skręcać!
Ja jestem Groot!
Ech, nie, nie. <laughs>
<laughs> Podniosą się.
Ale wy przegracie. <laughs> Nigdy nie wygracie, nawet współpracując. Zdecydowanie nie próbujcie.
Bez obaw, mogę cię pokonać całkiem sam.
Czekaj! A może bądźmy wyluzowani? I szybcy!
Tak dla jasności, nie jesteśmy oficjalnie drużyną.
Wznieśmy się ponad podziały!
A?
Wow!
Co? Nie! To nie jest typ lotni, której używam!
Wow!
Aha!
Ładnie! <laughs>
<laughs> Udało się!
Drugie miejsce mnie nie urządza. Mój pajęczy zmysł wyczuwa dogrywkę.
To serio działa?
Przegrałem? Nie, odpada!
Tylko nie szalej. Wezwij szaleńca.
Ha?
Rzucam wam rękawice. O?
Podejmujemy wyzwanie!
Tak jest!
Tak, Thanos jest szybki, ale czy wygra z Wakanda prędkością?
Przekonajmy się!
Trzy, dwa, jeden!
Dwa, jeden, tak!